Nie możemy odmówić uzyskania potomstwa dla ludzi, którzy chcą mieć własne dzieci.
Możemy powiedzieć, że bezpłodność czy niepłodność też jest przekazywana właśnie dziedzicznie?
W pewnym sensie można tak powiedzieć, ale też zależy od przyczyn niepłodności, bo jeśli mamy na przykład niepłodność jajowodową na skutek stanów zapalnych, to córka oczywiście nie musi mieć tych stanów zapalnych, co miała mama.
Mhm. Mhm.
Ale na przykład jeśli zaburzenia były endokrynologiczne i nie wynikają one z przyczyn jakichś żywieniowych, czy środowiskowych, czy, czy zewnętrznych, to istnieje spore prawdopodobieństwo, że dzieci będą również obarczone podobnymi problemami zdrowotnymi.
Mhm. Ale czy, czy zdarzały się przypadki, że kobiety poczęte metodą in vitro uzyskiwały ciążę w sposób naturalny? Czy, czy historia zna?
Tak, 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 tak.
To jest
Ja się nie spotkałem jeszcze z opracowaniem na temat płodności dzieci po in vitro, tak, ponieważ no, pierwsze dziecko osiemdziesiąty rok, to, to w Polsce osiemdziesiąty siódmy, nie?
mhm. drugiego pokolenia. Mhm. Mhm.
Czy, czy ósmy, siódmy.
Tak.
I to jest mało lat jeszcze, to są dopiero trzydziestolatkowie, gdzie, gdzie my wchodzimy, a tych dzieci na początku było mało, metoda była mało rozpowszechniona i, i, i o niskiej skuteczności.
Mhm. Mhm. Mhm.
To w tej chwili mamy, mamy, można powiedzieć, już boom, gdzie, gdzie rodzi się mnóstwo tych dzieci.
Mhm.
To już jest około dziesięć milionów chyba na świecie żyje dzieci po in vitro, więc...
Mhm. Tu przychodzi mi ten argument taki przeciwników in vitro, że stosując metodę in vitro, jakby tylko pogłębiamy problem, bo przenosimy te wady i, i, i ta populacja będzie coraz mniej płodna przez, przez takie y, działanie.
To znaczy, no, patrząc na to zdroworozsądkowo w pewnym sensie tak, no.
Mhm.
<laughs> Tylko jakie mamy, jak, jak, jaką, jaką mamy alternatywę? Ludzie chcą mieć swoje dzieci. No, czy mamy prawo im odmawiać posiadania własnych dzieci?
Mhm.
No zawsze można powiedzieć, że dobra, no weźmy, weźmy, pani ma słabe komórki jajowe, weźmy od jakiejś supermodelki komórki jajowe, może będzie, będzie lepiej, bo przynajmniej to dziecko nie będzie miało kłopotów.
Mhm.
No przecież nie o to w życiu chodzi.
Mhm.
Tak samo jest z mężczyznami. No, praktycznie każdego mężczyznę o obniżonych parametrach nasienia, który nie uzyskuje ciąży, moglibyśmy zastąpić nasieniem dawcy duńskiego na przykład, gdzie, gdzie parametry nasienia są dobre. No ale, ale, ale my nie w tym kierunku idziemy. No, jeśli, jeśli się ukierunkowujemy na spełnianie, powiedzmy, ludzi w sensie takim, że każdy robi to, co, co chce i co mu podpowiada sumienie, no to nie możemy odmówić uzyskania potomstwa dla ludzi, którzy chcą mieć własne dzieci, którzy notabene sami akceptują ewentualne następstwa takiego postępowania, bo my zawsze informujemy, że to jest no, podobnie jak, jak idą alpiniści w Himalaje, powiedzmy, czy Himalaiści idą i wiedzą, że mogą zginąć, no tak samo, tak samo tutaj ludzie się decydują na uzyskanie ciąży i oczywiście nie mają pewności, że będzie zdrowe dziecko, ale w, w naturalnym życiu, w naturalnym poczęciu też nie ma pewności, że będzie zdrowe dziecko.
Mhm. Mhm.
Tak było, jest i będzie.
Jesteście na kanale Kliniki Bocian. Znajdziecie nas w największych miastach w całej Polsce. Jeżeli interesują Was szczegóły, zajrzyjcie na naszą stronę internetową klinika bocian kropka p l.